Na trzy dni będzińskie wzgórze zamkowe zamieniło się w średniowieczną rycerską osadę. Na Zamku Królewskim w Będzinie już po raz jedenasty odbył się turniej rycerski. Wśród wielu sobotnich atrakcji były między innymi dwa turnieje – zapaśniczy i łuczniczy.
Jeśli wybieramy sprzęt, to musimy wiedzieć coś o nim, jak, jaki naciąg po prostu łuku, yy, czym się charakteryzuje, czy to ma być ciężki łuk od samego początku po prostu musi być dobrze napięty, czy to taki longbow, czy refleksyjny, po prostu później go napinamy dopiero przy największym naciągu na ramion. To jest w sumie tak samo jak z samochodem. Bierzemy, widzimy, jest ładny, ale po prostu przy prowadzeniu może nam się nie spodobać.
Jak co roku najważniejszym wydarzeniem turnieju rycerskiego w Będzinie była wielka bitwa o zamek.
To się tak wydaje z boku, że to jest tak y, zabawa, zabawa, ale jak naprawdę się już jest w środku tej bitwy, to już naprawdę te emocje biorą górę. Można się poczuć naprawdę jak w średniowiecznej bitwie, że jest zagrożenie, dreszczyk emocji, że można życie nawet stracić.
Jesteśmy padnięci i jesteśmy rozczarowani tym, że jednak musieliśmy w popłochu uciekać przed obrońcami, którzy tak dobrze bronili tych murów.
Obronili?
No obronili dobrze, chociaż waliliśmy z łuków równo.
Jak się jest tu, to te emocje, po prostu te, można się przenieść w ten klimat dawnego średniowiecza i po prostu poczuć się jak w prawdziwej bitwie.
Pozostając w tym klimacie dawnego średniowiecza, zachęcamy do odwiedzania Zamku Królewskiego w Będzinie oraz wszystkich innych atrakcji Będzińskiego Wzgórza Zamkowego.